Mój syn, Cade, jest bystry. Ma zaledwie 6 lat, jest w połowie pierwszej klasy, a już czyta książki, z którymi nawet ja mam problem. To bystre dziecko, ale ma pewne dziwactwa. I słuchaj, każde dziecko ma swoje dziwactwa. Jedna z rzeczy, których nauczyłem się jako stosunkowo nowy ojciec, to że dzieci są dziwne. Rozmawiają ze ścianami, jedzą robaki, widzą rzeczy w odbiciu, których tam nie ma. Wiesz, o co chodzi? Dzieci naprawdę robią najbardziej niesamowite rzeczy. Ale ostatnio mój syn wszedł na nowy poziom dziwności. Taki, który wykracza poza moje kompetencje jako nieświadomego, głupkowatego ojca, który wciąż robi hot dogi na każdy posiłek. Zostałem samotnym rodzicem po śmierci mojej żony kilka lat temu. To było niewyobrażalnie trudne, nie będę tego lukrować. Bycie jedynym opiekunem Cade'a to najtrudniejsze, co kiedykolwiek musiałem zrobić, zaraz po uczestnictwie w pogrzebie mojej żony. Cade, choć miał wtedy tylko 4 lata, bardzo przeżył śmierć swojej matki. Nieustannie o nią pytał, wpadał w dzikie napady złości, rzucał się jak ryba wyciągnięta z wody. Przy każdej, nawet najmniejszej niedogodności błagał o swoją mamę. Nie wiedziałem, jak sobie z tym poradzić. Często wpadał w histerię w miejscach publicznych, zawodząc jak Banshee w Home Depot, podczas gdy przechodnie patrzyli na nas z osądzającym wzrokiem. Czułem się kompletnie bezradny. Jedyne, co mogłem zrobić, to próbować go uspokoić cichym głosem, obiecując, że tata jest tutaj, żeby mu pomóc. Ale tata to było za mało. Każde dziecko potrzebuje swojej matki. Pamiętam, że marzyłem o tym, by mieć pieniądze na wizytę u psychologa dziecięcego albo przynajmniej licencjonowanego specjalisty. Pracuję w budownictwie i ledwo stać mnie na czynsz, nie mówiąc już o zapewnieniu synowi opieki zdrowotnej. Patrząc wstecz, powinienem był przeprowadzić się do mniejszego mieszkania, żeby było mnie na to stać. Wybuchowe napady Cade'a trwały aż do kilku miesięcy temu. Pojawiały się co drugi dzień, jeśli nie codziennie.
Potem nagle zmniejszyły się do jednego w tygodniu, a po kolejnym miesiącu zniknęły zupełnie. Byłem, delikatnie mówiąc, odetchnąłem z ulgą. To było jak zdjęcie ciężaru z klatki piersiowej. W końcu mogłem uniknąć ostrych spojrzeń obcych ludzi na ulicy, gdy siłą wpychałem histeryzującego Cade'a do samochodu, ćwicząc cierpliwość, o której nie wiedziałem, że ją mam, dopóki nie zostałem ojcem. Ale gdy napady Cade'a ustały, pojawił się nowy problem, taki, który przeraził mnie znacznie bardziej niż jakikolwiek jego atak furii. Wymyśleni przyjaciele. Wiem, co myślisz. Każde dziecko ma wymyślonych przyjaciół. I masz rację, ale przyjaciele Cade'a byli trochę inni. Nazywał ich publicznością. Zaczęło się pewnego wieczoru podczas kolacji, gdy wpadłem na genialny pomysł, by podsmażyć trochę szpinaku obok gotowania naszych zwykłych hot dogów, mając nadzieję, że w ten sposób Cade jakoś zje trochę warzyw. Nałożyłem sporą porcję na jego talerz, postawiłem przed nim i zachęciłem do spróbowania. Jest pyszny, powiedziałem, udając uśmiech. Popej go je, żeby być silnym i wielkim. Cade spojrzał na talerz z zaciekawieniem, potem na mnie, a potem znowu na talerz. Siedział przez chwilę, patrząc na szpinak tak, jakby były to wnętrzności obcego stworzenia. Spojrzał na mnie jeszcze raz, jakby sprawdzając, czy przypadkiem nie zwariowałem, po czym odsunął talerz. Nie, dziękuję. Cade, powiedziałem ostrzegawczo, włączając mój ojcowski głos. Musisz przynajmniej spróbować. Cade wydał z siebie mrukliwy dźwięk, jakby intensywnie nad tym rozmyślał i zaczął pocierać podbródek. Nie jestem pewien, powiedział w końcu. Zapytam publiczność. Cade odwrócił się w stronę okna obok kuchennego stołu. Okno wychodziło na nasze podwórko, choć zmrok już dawno zapadł. Na zewnątrz było ciemno jak w grobie. Mój syn, wpatrując się w okno, które nie ukazywało niczego poza pustką, wyglądał tak, jakby po prostu spoglądał na swoje odbicie. Światło w kuchni i mrok za oknem tworzyły efekt lustra. Co o tym myślicie? Na chwilę zapadła ogłuszająca cisza. Zmarszczyłem brwi, czekając na wyimaginowaną odpowiedź od tej tajemniczej publiczności. Był to pierwszy raz, kiedy o niej wspomniał.
Uznałem, że to jego nowa, sprytna metoda unikania warzyw tego wieczoru. Po chwili, która trwała zbyt długo, Kate odwrócił się z powrotem do mnie. Powiedzieli, że nie. Parsknąłem i wskazałem na jego talerz. Jasne, że tak. A teraz? No dalej, spróbuj. Nie, nie mogę, nie wolno mi, powiedział ponownie. Kate, przestań, proszę, zjedz swój szpinak. Nie, tato, oni powiedzieli, że nie. Założyłem, że zacznie marudzić, jak zwykle, gdy nie dostawał tego, czego chciał. Ale tym razem jego ton był inny. W jego głosie brzmiała desperacja, jakby błagał mnie, żebym zrozumiał. Odpuściłem. Byłem zbyt zmęczony, by z nim walczyć. Poszedł spać z brzuchem pełnym hot dogów, bez ani jednego kęsa szpinaku. Niestety, publiczność nie była tak łatwa do pozbycia się, jak talerz gotowanych hot dogów. W kolejnym tygodniu wyimaginowani przyjaciele Cade'a pojawili się ponownie. Próbowałem przebrać Cade'a w piżamę na dobranoc. Nasza zwykła rutyna wyglądała tak. Piżama, mycie zębów, bajka na dobranoc, gaszenie świateł. Zawsze w tej samej kolejności. Ale tego wieczoru było inaczej. Kate postanowił najpierw umyć zęby, zanim przebrał się w piżamę. A co z piżamą, kolego? Zapytałem, zaciekawiony zmianą w jego rutynie. Robił to w ten sam sposób, odkąd pamiętam, jeszcze zanim moja żona odeszła. Wydawało mi się, że ta kolejność dawała mu poczucie bezpieczeństwa, przypominając czasy, gdy jego mama była jeszcze z nami. Dlatego to, że nagle postanowił coś zmienić, było co najmniej dziwne. Publiczność kazała mi teraz tak robić, odpowiedział z ustami pełnymi piany z pasty do zębów. I znowu się pojawili. Publiczność. W mojej głowie nagle zakiełkowała ciekawość. Dlaczego? Kate rzucił szybkie spojrzenie w stronę otwartego okna w swoim pokoju. Nie wiem. Po prostu tak powiedzieli. Przeszedł mnie nagły dreszcz. Nie przypominałem sobie, żebym zostawiał te zasłony otwarte. Zawsze je zamykałem przed rozpoczęciem wieczornej rutyny. Podszedłem do okna i zasunąłem je. Po bajce, gdy przyszła pora na zgaszenie światła, Kate nie pozwolił mi dotknąć włącznika. Tato, publiczność chce, żeby światło zostało włączone. Zasłonił przełącznik swoimi małymi dłońmi, tworząc prowizoryczną barierę i ani myślał się ruszyć. Przewróciłem oczami. Dobra próba, Kate, ale publiczność nie ustala zasad. W jego oczach mignął strach. Gwałtownie odwrócił głowę w moją stronę, rozszerzając oczy.
Nie mów tak, tato. Jego spokojny ton był wręcz upiorny. Odsunąłem się o krok. Kate, proszę, nie możesz siedzieć całą noc tylko dlatego, że publiczność tak powiedziała. Mogę, odpowiedział niskim głosem. Jego wzrok był utkwiony w oknie, mimo że zasłony były zasunięte. Szczerze mówiąc, w tym momencie byłem już porządnie zaniepokojony. Coś w moich trzewiach podpowiadało mi, że ci wymyśleni przyjaciele wcale nie są tacy przyjaźni. Że nie chodziło tylko o unikanie jedzenia warzyw, ale o coś znacznie gorszego. Mimo to miałem ojcowskie obowiązki do spełnienia. No to niech publiczność powie dobranoc, powiedziałem, podnosząc Cade'a na ręce, mimo jego protestów i małych pięści uderzających mnie w ramię. Położyłem go delikatnie na łóżku i ruszyłem w stronę drzwi, gasząc światło, dając mu do zrozumienia, że nie ma w tej sprawie wyboru. Światło w pokoju Cade'a pozostało włączone. Zatrzymałem się w miejscu, odwracając się gwałtownie. Spróbowałem przełącznika raz, drugi, trzeci raz. Światło się nie wyłączało. Musi być zepsuty, pomyślałem. Mimo że próbowałem racjonalnie wytłumaczyć to zjawisko, narastająca panika w mojej klatce piersiowej nie ustępowała. Śpisz dzisiaj ze mną. Następnego ranka włącznik światła znowu działał. W końcu mogłem wypuścić oddech, którego nawet nie zauważyłem, że wstrzymywałem, ale to uczucie ulgi nie trwało długo, bo tydzień, który nadszedł potem, był pełen jeszcze dziwniejszych zbiegów okoliczności. Mówię dziwnych, ale myślę, że bardziej odpowiednim słowem byłoby przerażających. W piątek Kate powiedział, że publiczność nie chce, żeby poszedł do szkoły. W drodze na jego podwiezienie łapie gumę. W poniedziałek Kate mówi, że publiczność nie lubi Jacoba, bo ten zagarnia piłkę podczas przerw. We wtorek Jacob przewraca się i łamie rękę. Ma nie być w szkole przez 2 tygodnie. W czwartek Kate oznajmia, że publiczność już nie lubi pana Tediego, jego ulubionej pluszowej maskotki. Wkrótce znajduje pana Tediego rozprutego od brzucha w górę, z puszystym wnętrzem, wysypującym się na podłogę. Zaczynałem mieć trudności z rozróżnieniem, czy to nowy sposób Cade'a na zwracanie na siebie uwagi, czy też naprawdę działała tu jakaś złowroga siła. Mógłbym racjonalizować każde z tych zdarzeń, obwiniając Cade'a, ale w głębi duszy wiedziałem, że on nie jest takim dzieckiem. Był wrażliwy i bystry. Nie byłby zdolny do rozprucia swojego ukochanego misia. Publiczność zaczęła zajmować moje myśli bardziej, niż bym sobie tego życzył.
To było wszystko, o czym Kate mówił, a w większości przypadków publiczność prowadziła go ścieżką destrukcji. Wszystko osiągnęło punkt kulminacyjny w sobotnią noc, kiedy poszedłem do łazienki, zostawiając Cade'a samego w salonie, oglądającego swój ulubiony program. Myłem ręce, gdy nagle usłyszałem głośny trzask, a zaraz potem dźwięk tłuczonego szkła. Rzuciłem się do salonu i zobaczyłem Cade'a wyglądającego na winnego jak nigdy dotąd. Stał obok przewróconej ramki ze zdjęciem ślubnym moim i mojej żony. Szkło było rozbite na drobne kawałki i rozsypane po drewnianej podłodze. Moim pierwszym instynktem było upewnienie się, że Kate się nie skaleczył. Na szczęście nic mu się nie stało, ale potem ogarnęła mnie niewytłumaczalna złość. Kate, dlaczego to zrobiłeś? To nie byłem ja, to oni, publika. Idź do swojego pokoju, krzyknąłem, a Kate z płaczem popędził na górę. Kilka minut później poczułem się okropnie. Poczucie winy zżerało mnie od środka. Ruszyłem więc na górę, by go przeprosić. Stanąłem przed jego drzwiami, przygotowując się na długą rozmowę, kiedy usłyszałem głos Cade'a. Rozmawiał sam ze sobą, a raczej mówił do kogoś, choć nie słyszałem żadnej odpowiedzi. Ale ja nie chcę tego robić, wyszeptał. Kocham mojego tatę. Wszedłem do pokoju Cade'a w chwili, gdy usłyszałem, że mówi o mnie. Wyglądał na przestraszonego, jakbym przyłapał go na wyjadaniu ciastek ze słoika. Klęczał przy oknie, zwrócony twarzą do czerni nocy za szybą. Przysiągłbym, że coś poruszyło się za oknem, jakaś postać ukryta w bezświetlnej otchłani. Cade, powiedziałem powoli, z kim tu rozmawiasz? Kate nie odpowiedział. Zamiast tego wstał zwisającymi ramionami, po czym teatralnie opadł na łóżko twarzą w materac. To był jego sposób na powiedzenie mi: wynoś się z mojego pokoju. Mimo że nadal miałem w głowie to otwarte okno, wyrwałem się z transu i skupiłem na tym, co najważniejsze. Kate, powiedziałem cicho, tata bardzo przeprasza za to, że na ciebie nakrzyczał. Kate wydał z siebie ciche hm, pa, ale nie podniósł głowy z materaca, ignorując mnie. Czy jest coś, o czym chcesz porozmawiać? Może jakiś powód, dla którego jesteś smutny?
Próbowałem go zachęcić, ale nie zamierzał się otworzyć. To nie byłem ja, powiedział w końcu, jego głos tłumiła pościel. To oni. To nie ty stłukłeś to zdjęcie mamy i taty? Nie, to byli oni. Jego głos się załamał, a kiedy uniósł twarz, łzy spływały mu po policzkach. Oni są wszędzie, tato. Już ich nie lubię. Kto, Kate? Kto jest wszędzie? Kate niemal dławił się własnym płaczem. Publiczność. Powiedzieli mi, że już mnie nie kochasz, bo mama umarła. Powiedzieli mi, że mama zachorowała, straciła wszystkie włosy i teraz leży w ziemi. Serce mi stanęło. Kate, kto ci to powiedział? Nigdy mu o tym nie mówiłem. Nigdy nie powiedziałem mu, że jego mama miała raka. Rzadko w ogóle mówiłem o jej śmierci. Celowo oszczędziliśmy mu najgorszych wspomnień, pozwalając, by zapamiętał tylko te dobre chwile z nią. Oni? Szlochał. Kazali mi otworzyć wszystkie zasłony, żeby mogli cię zabrać, tato. Nie znoszę tego przyznać, ale w tamtym momencie ogarnęła mnie czysta groza. Poczułem, jak moje serce wali, a w mojej głowie pojawił się obraz niewidzialnych rąk wyciągających się zza okna, chwytających nas i wciągających w niekończącą się pustkę. Kochanie, wziąłem głęboki oddech, starając się uspokoić głos. Nie ma czegoś takiego jak publiczność. To tylko twoja wyobraźnia. Nikt nas nie zabierze. Jesteś tu bezpieczny ze mną. Przyciągnąłem go do siebie i mocno objąłem, jakby chciałem pokazać tej publiczności, że nie oddam im mojego syna. Oni są prawdziwi. Usłyszałem jego szept, gdy wtulał się w moje ramię. Tej nocy leżałem z Cade'em w łóżku, aż zasnął. Byłem ostrożny, żeby go nie obudzić, gdy pocałowałem jego zaróżowione, mokre od łez policzki na dobranoc, upewniając się, że w końcu zasnął. Czułem spokój, wiedząc, że jest bezpiecznie otulony w swoim łóżku. Zszedłem na dół, by ogarnąć kuchnię, posprzątać stos naczyń, które zostały po kolacji. Podszedłem do zlewu i zacząłem szorować. Może umyłem 3 lub 4 talerze, gdy kątem oka coś zobaczyłem. Zamarłem instynktownie, wciąż wpatrując się w patelnię w zlewie, z gąbką zawieszoną w połowie ruchu. Coś było w oknie, coś, na co intuicja wręcz błagała mnie, żebym nie patrzył. Unosiło się powoli, wchodząc w moje pole widzenia. Poczułem, jak włoski na moich ramionach stają dęba, a przez moje ciało przeszedł lodowaty dreszcz. Coś stało tuż przede mną, tuż za szybą.
Nie mogłem się zmusić, by spojrzeć. Szczerze mówiąc, byłem przerażony do szpiku kości. Czułem na sobie jego wzrok, jego oczy wypalające dziurę w czubku mojej głowy. Bałem się, że jeśli to dostrzegę, jeśli to uznam za prawdziwe, to naprawdę zacznie istnieć. W moim bezruchu poczułem, jak zaczynają się pojawiać. Byli wszędzie. Ich obecność ujawniała się jeden po drugim przed każdym oknem w domu. To był ich wielki debiut. Czułem ich w swoich kościach. Najpierw tylko się wychylali, a potem powoli podnosili się w górę, aż każdy z nich stanął w pełnej okazałości. Byli wszędzie. Otoczyli mnie, wpatrywali się we mnie przez cienką taflę szkła. To była tylko kwestia czasu. Nie mogłem się ruszyć poza drżącymi dłońmi, które wciąż kurczowo zaciskały się na patelni pokrytej pianą w zlewie. Jedyne, o czym mogłem myśleć, to mój syn. Kate wciąż był na górze. Nie mogłem go zostawić. Te istoty dręczyły go od tygodni, a teraz miałem szansę to zakończyć, ochronić go. Wiedziałem, że mam tylko jedną opcję. Rzuciłem się do działania, odrywając się od zlewu i pędząc do pokoju mojego syna. Widziałem ich w oknach. Nie ruszyli się, nawet nie drgnęli, gdy przeskakiwałem po schodach. Byli bezbarwnymi smugami w moim polu widzenia, a ja dopiero wtedy i tylko wtedy uświadomiłem sobie, że mój dom ma stanowczo zbyt wiele okien. Zdołałem dostrzec niektóre z ich cech i szczerze mówiąc, wolałbym, żeby tak się nie stało. Ich oczy były nienaturalnie wytrzeszczone, tak szeroko otwarte, że biel gałek ocznych było widać od góry do dołu. Ich usta rozwierały się w groteskowym grymasie, jak w obrazie krzyk, otwarte zbyt szeroko, jakby ich szczęki były zwichnięte. Ich skóra była wilgotna, blada i pozbawiona włosów, a ich głowy wydęte i napuchnięte, osadzone na cienkich szyjach i kościstych, wyniszczonych ciałach. Wpatrywali się we mnie z zastygłym wyrazem twarzy, jakby byli zachwyceni. Zauroczona publiczność oglądająca swój ulubiony spektakl. Ale nie było żadnych krzyków, żadnych dźwięków. Poza moim własnym, oczywiście. Poza dudnieniem mojego serca, które waliło w piersi jak oszalałe. Prawie wyrwałem drzwi Cade'a z zawiasów, wpadając do środka. Leżał spokojnie w łóżku, pogrążony w głębokim śnie. I tak tu siedzimy od kilku godzin, ukryci pod kołdrą, czekając, aż ten koszmar się skończy, jeśli w ogóle się skończy. Wiem tylko jedno. Jeśli twoje dziecko kiedykolwiek powie ci, że rozmawia z publicznością, uciekaj.